Witam serdecznie z tymi pszczołami. To dzisiaj, słuchajcie, tak naprawdę walczę od jedenastej, tak? Tu coś poprzekładałem, tam przełożyłem, trzeba było te matki moje dać i tak dalej, i tak dalej. Tu przed chwilą dopiero właściwie znalazłem matkę w lokówce. Miałem matkę w lokówce moją, nie? Hodowaną od jajka w tych chwastach. Nie? I jej szukam. Polazłem do znajomej na kawę, do sąsiadki. I przylazłem tu i mówię, kurde, gdzieś miałem matkę, nie? Gdzieś ją miałem. I łażę, i łażę, mówię, nie ma jej. Aż w końcu wyniuchałem, że ją włożyłem do ula tam na samą górę, żeby ją tam jakoś grzało. I teraz właśnie ją podłożyliśmy do tego, do tego roju, nie? I właściwie prawda jest taka, że matek już mam wszędzie. Zobaczymy, czy to się oczywiście pół nasienia, czy to i tak dalej, i tak dalej. Ja jeszcze mateczniki mam swoje. I jeszcze będę robił ze trzy cztery weselniaki jakieś strzelę, tak? To znaczy tu widać ul ten i tu widać ul ten. I w nim są jeszcze mateczniki, słuchajcie, które są już posklepione i brakuje im ze trzy dni, tak? Ja to wykonam, że porobię z tego jeszcze weselniaczki, tu zostawię po jednej lepszej matce, tak? No i będzie tych weselniaków jeszcze kilka, więc będę miał tam ponad czterdzieści tych różnych rodzinek, tak? W tym momencie tylko cukrować wszystko, no i patrzeć na to, jak to się półnasienia, jaki będzie czerw. E, specjalnie jeszcze na sam koniec właśnie będę robił na, na, tak, na maksa jakieś weselniaczki. W tej chwili mam te płytki porobione woskowe, więc to też jest jakby łatwiej, tak? Zrobić weselniaczka na czymś czystym, tak? No jeśli ul jest po prostu zdrowy, no to można z niego zabrać ramki, tak? No i jest weselniaczek, ale osobiście to ja się już boję, tak? Ja na przykład tą matkę, która przyszła za sto trzydzieści od pana Cegiełko, no to ja ją dałem na jakieś tam ramki, nie wiadomo też jakie, tak? No i też się boję, że na tych ramkach mogłem jakieś ścierwo przenieść, tak? I to też jest pewien taki mój ból tyłka. No ale w tej chwili już jest co jest. W razie czego, no to będziemy działać inaczej. Poprzekładałem znowu coś tam, żeby to się działo na lepszych ulach. Narobiłem się dzisiaj, nakminiłem, tak, żeby to wyszło jak najlepiej, żeby te matki, co przyszło tych pięć, żeby one się poprzyjmowały. Ja w tej chwili już sobie zerkłem do jednego, słuchajcie, ulika i jestem w stanie stwierdzić, że na pewno to się przyjęło, tak? I, i, i te moje takie jakieś tam, nie, kombinacje z tym podkładaniem tych matek, to w miarę wychodzi, słuchajcie. I widzę, te matki się przyjmują, tak?
No nic. Jedyna gafa, co wyszła, to z tym rojem, tam co na, na, na te dykty je przerzucaliśmy. No to tam zwyczajnie y, y, nie powiodło mi się chyba podkładanie tej matki y, unasienionej. Y, wydaje mi się, że po prostu do takiego y, roju, do, czy tam do rodziny jakieś, tak, to jest po prostu trudniej tą matkę unasienioną włożyć. Y, y, I, i, i z początku może to wyglądało na to, że jest wszystko ok, no ale chyba później ją ścięły. W tej chwili dostały wczoraj znowu matkę nieunasienioną. Jak będę wyławiał matki, co będą mi się wygryzać znowu, no to wtedy tam jeszcze zerknę, tak, i przejrzę po tych wszystkich ulikach tam mniej więcej, yy, gdzie coś mi się nie przyjęło, czy coś takiego, i ewentualnie będziemy już ostatecznie coś podkładać. Z tego, co mi zostanie w rękach, to porobimy weselniaczki, tak, żeby tego mieć tak ponad czterdzieści. W tej chwili chyba mam porobione, że jest trzydzieści pięć. Dużo tych matek od pana Cegiełko dzisiaj po prostu upakowałem tu, na tej pasiece, ze względu na to, że chciałbym, żeby one się unasieniły mi tu, tak? Bo jak mi się unasienią w tym sadzie, to ja wiem, że to będą już od razu pszczoły skundlone, po prostu i tyle. Tak? Jak później będę chciał z tego ciągnąć córki, to będzie tylko gorzej. Zauważyłem, że tutaj w tej dolince łatwiej mi jest utrzymać y, jakoś to, co ja chcę, a jak już tam pszczoły stoją ze dwa pokolenia tam na górze, to tego świństwa tyle tam lata, nie? Że jest zwyczajnie gorzej. No i tyle. Jeszcze chwilę poczekam. Wypuszczę tą matkę z tej lokówki. To jest moja matka tam, nie? Więc w razie czego coś mi nie wyjdzie, to kichał to pies. Ja tam nie będę się spinał tu żadnymi z matecznikami, ni nic. Dzisiaj nic nie podkładałem przez matecznik. Wszystko tak jakby szło z klatki bez świty, tak? No i tyle. Zobaczymy. Na pewno dwie matki od pana Cegiełko są przyjęte. Na pewno, bo tak to już by były ścięte, nie? Kilka godzin w ulu to już by były ścięte. Więc yy, będzie ok. To skoro te dwie są przyjęte, to prawdopodobnie ta cała reszta, co tam powkładałem, to też będzie ok, nie? Nawet jeśli by mi zostały ze trzy, tak, no to też będzie dobrze, bo to po prostu obadamy te pszczoły, jak one przejdą zimę, jakie pszczoły wyjdą po tych pszczołach, nie? I tak dalej, i tak dalej. Porównam sobie je właśnie na przykład z moimi ala włoszkami, czy ja się nie mylę w stosunku do tych moich pszczół, prawda?
No i to by było tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy dzień, naprawdę. Jutro będziemy znowu robić syrop. Przelecimy tutaj te pszczoły. Będziemy robić syropkiem. Nawet jestem skłonny w tym roku powiedzieć, że prawdopodobnie będę coś tam zimował na jednym korpusie. To, co stoi w tej chwili na dwóch, to już będzie zimować na dwóch. Jeśli ma tą te gniazdo i to wszystko na dwóch. Jeśli coś będzie, że na jednym, no to być może będziemy próbować coś, coś zimować na jednym w tym roku. Z tego względu, że będzie też łatwiej z tymi kwasami i tak dalej. Ludzie zimują tak i tak, ja zimowałem pszczoły tak i tak. Dobrze wiem, że jak pszczoły są zdrowe i dobrze się je zakarmi i są zdrowe, to jest po pierwsze, to na tym jednym korpusie też jest w porządku. I uważam, że trochę gorzej to jest dla pszczół, ale one też pociągną, tak? No i to by było to wszystko, jeśli chodzi o dzisiejszy dzień. Tu tą matkę zaraz wypuszczę i będziemy spadać do domu, się najeść w końcu i zakończyć ten dzień pszczelarski. Mi się wydaje, że w miarę z powodzeniem.